Jeżeli chcesz ładnie ułożyć ikonki na Twoim pulpicie, ten poradnik jest dla Ciebie. W tym celu pobierz program RocketDock. Po zakończeniu pobierania zainstaluj go. Następnie uruchom go i zobacz, jaki będzie efekt jego działania. Kiedy już usuniesz ikonki poprzez opcję Usuń element, nanieś swoje ikonki na pasek. Następnie przejdź do ustawień paska. Możesz tutaj wybrać schemat oraz zmienić ustawienia ikon. Teraz nasz pulpit będzie wyglądał schludniej.